I yy, kolejny film związany z przesunięciem wykresu wzdłuż osi O X. Yy, I tak, w poprzedni film było przesunięcie wykresu wzdłuż osi O X, ale bez tego minusa przed wykresem. Teraz mamy minus. Yy, no i dobra. Jak ja do tego mam podejść? Przede wszystkim, yy, skąd ja wiem, w którym momencie mam przekształcać wzdłuż osi O X, a w którym wzdłuż osi O Y? Spójrz na to. Widzisz y, tą różnicę, że tutaj ta dwójka jest pod kreską ułamkową i bardzo blisko x, a tutaj jest jakby za całą naszą tą funkcją, tak? I jak jest tak, to muszę przekształcić wzdłuż osi O Y. Dokładnie o dwa do góry. A gdy jest tak bliziutko x, to przez, e, przekształcam wzdłuż osi O X. I teraz, jak tu jest plus, to idę na minusy, czyli w lewą stronę o dwa. I teraz tak, jak ja mam narysować ten wykres? Pierwsza sprawa to taka, rysuję e, najprostszy wykres z tego, taki jakby basicowy, to jest minus dwa przez x. W, te, w tej części bardzo fajnie go tu widać, tutaj troszkę jest ukryty z minusem. Rysuję najpierw ten wykres i dwa przesuwam ten wykres o dwa w lewo. Więc tak, żeby narysować ten wykres tutaj, muszę mieć naszą tabeleczkę z punktami. W poprzednim filmie, czy chyba trzy filmy temu, e, dokładnie rozpisywałam, robiłam tą tabelkę, liczyłam te wszystkie punkty. Tutaj już tego nie będę robić, bo szkoda czasu. Wkleję od razu naszą tabelkę. Jak mamy tabelkę, to możemy na, e, zaznaczyć te punkty na osi o, e, na, no, na, w naszym układzie współrzędnych, chciałam powiedzieć. Łączymy, mamy wykres. I teraz, tak jak tutaj powiedziałam na samym początku, ten wykres musimy przesunąć o dwa w lewo. Czyli ten punkt przeskakuje mi tu, ten tu, ten tu, na połowę, ten tu. I wychodzi nam coś takiego. I tylko tyle robi, nic więcej. Dlatego ważne jest no, narysować ten prostszy wykres, bo szybciej jest przesunąć niż przeliczyć całe te punkty. Bo zauważ, że tutaj jak dasz trzy, to będziesz musiała zaznaczyć minus dwie piąte. No bez sensu, no nie? Zaznaczać takie ułamki. Dlatego bierzemy zawsze jakby ten basicowy, taki podstawowy wykres funkcji i go przesuwamy, przekształcamy. Jeśli do końca nie jesteś ok z przekształcaniami funkcji, to nadrób ten materiał. On był w tamtym roku w pierwszej klasie.
I, no i on będzie Cię gonił jeszcze przy funkcjach wymiernych. Yy, robimy teraz funkcje wymierne przy funkcji wykładniczej, logarytmicznej, trygonometrycznej. Tam jeszcze to będzie też tak męczone, więc, więc warto to powtórzyć. No i dobra, i tyle. Zapraszam Ciebie na kolejną część. Teraz czeka nas jeszcze przekształcenie o wektor, a później się będziemy bawić trochę innymi rzeczami. No to do usłyszenia.